Cześć wszystkim studentom. Dzisiaj rozmawiamy z Łukaszem Czeszumskim, fotografem, reporterem oraz autorem książki Biały Szlak, reportaże ze świata wojny kokainowej. Cześć Łukasz.
Cześć. Witam wszystkich.
Dzisiaj chciałem z Tobą porozmawiać o narkotykach w Ameryce Łacińskiej oraz o szwadronach śmierci. Wiem, że orientujesz się dosyć dobrze w tematyce. Mógłbyś mi powiedzieć, jak obecnie wygląda rynek narkotykowy w porównaniu na przykład do czasów Pabla Escobara?
Wtedy były początki. Kartel Medellin jakby był pierwszym takim monopolistą na handel kokainą w Stanach. Mieli swoich dystrybutorów w Stanach, którzy sprzedawali narkotyki, kontrolowali właściwie cały łańcuch handlu. Stąd Kolumbijczycy, kolumbijscy mafiozi tego czasu, jak bracia Ochoa, Pablo Eskobar czy alias Meksykanin, zbierali olbrzymie ilości pieniędzy. Oni wszyscy byli w pierwszej dwudziestce najbogatszych ludzi świata w Forbesie, więc wszystko trzymali w swoim ręku. Jednocześnie ich organizacja była bardzo silna, bardzo duża. Pretendowali do tego, żeby spłacić na przykład długi zagraniczne Kolumbii, negocjowali z najważniejszymi politykami w kraju i gdy chciano doprowadzić do ich ekstradycji, urządzili regularną wojnę terrorystyczną przeciwko rządowi. Więc obecnie, gdy posypał się kartel Medellin, gdy zabito Pablo Escobara, przez jakiś czas jeszcze działał kartel Cali, który również był dużym kartelem, działającym według innego modus operandi, innych pomysłów, ale który również był bardzo silny, przez co policja mogła go schwytać głównych przywódców i on się też rozpadł. I obecnie jest wszystko w rękach drobnych karteli, tak zwanych mikrokarteli, których w samej Kolumbii jest około 300. I każda jedna organizacja, która się zajmuje jedną częścią jakby łańcucha produkcji, potem transportu kokainy w świat.
A czy była taka sytuacja, bo kiedyś oglądałem film Kokainowi kowboje, że kartelem w Medellin zarządzała kobieta. Orientujesz się może w temacie?
Była sprawa Griseldy Blanco, która się zajmowała tym, ona głównie pracowała w Miami. W Kolumbii była mocno znienawidzona, ponieważ miała taki zwyczaj robienia dużo chaosu wkoło siebie, ponieważ miała zwyczaj zabijania ludzi wszystkich wkoło siebie, więc nikt jej nie ufał. Jakby nawet ci gangsterzy zajmujący się tym narkotykiem, no to jednak jak się czują zagrożeni już bez żadnego powodu, no to też postanawiają kogoś sprzątnąć. Ona w końcu została w Stanach umieszczona w więzieniu za morderstwo. Przesiedziała jakieś 20 lat, wyszła, wróciła do Kolumbii. Po kilku latach zabito ją w Medellin, gdzie prowadziła już takie życie spokojne i ten, ale nie zapomniano jej tego. I tak, w tym filmie jest pokazany bardzo ciekawy przykład, jak to działało na Florydzie w latach 80., w latach tego rozkwitu tych czasów kokainowych, gdy policja tak naprawdę nie wiedziała za bardzo, jak walczyć z tą przemocą w Stanach. To się działo jak po prostu epidemia, które zaczynały się od transportów narkotyków, a potem były bardzo duże wojny gangów.
wielokrotne morderstwa, porachunki na ulicach miast, strzelaniny z broni maszynowej, coś co nie miało miejsca wcześniej w kraju i na taką skalę. Więc to fajnie pokazuje właśnie tą stronę, szczególnie, że tam się wypowiadają właśnie gangsterzy, którzy w tamtych czasach działali i którzy ten film zrobili, no, żeby jakby opowiedzieć o dawnych czasach.
A <clears throat> w tym dokumencie Kokainowi Kowboje była też taka wzmianka o tym, że Los Angeles i ogółem te większe miasta w Ameryce Północnej rozkwitły właśnie dzięki narkobiznesowi.
A czy rozkwitły? Może bardziej pewne dzielnice, jak dzielnice w Stanach nazywane getta, czyli dzielnice ubogie, które kiedyś były dzielnicami głównie robotniczymi i takimi przestępczymi, wylęgarniami przestępczości. Tam zawsze były gangi, ale te gangi, ja rozmawiałem w Los Angeles z Hodarim, to był były gangster, który się zajmował też handlem kokainą. Potem w czasie tej epidemii kraku, jak to nazywają. Jak się zaczęła epidemia kraku w latach 80., zaczęto produkować masowo krak z kokainy przemycanej z Ameryki Łacińskiej i ten krak zalał tę ulicę. On opowiadał, że działał w gangu, gdzie byli głównie młodzi ludzie, którzy mieli jeden rewolwer na wszystkich. Jak robili jakiś napad, no to brali ten jeden rewolwer i szli robić ten napad. Jak zaczęły się czasy kraku, no to po prostu jakby worki z pieniędzmi zaczęły im spadać z nieba, ponieważ masowa sprzedaż, bardzo duży rynek. Opowiadał mi o sklepie takim w crack house'ie w centrum dzielnicy, gdzie wszystkie ściany były zamurowane, wszystkie okna zamurowane, nie było drzwi, tylko ludzie po linach schodzili i wchodzili, były tylko dwie dziurki w murze. Jedna, żeby wsadzać pieniądze, a drugą dziurką wypadał krak. I 24 godziny na dobę tam stała kolejka narkomanów, którzy bezustannie tam stali i kupowali. No i to były te miliony dolarów. Oni wszyscy, on mówi, no to wtedy już byliśmy wszyscy uzbrojeni. Każdy miał po pistolecie, jakieś Uzi kałasznikowy, wszystko. Mówi, każda broń, którą pieniądze mogą kupić, wtedy była. I wtedy ulice się zaczęły robić naprawdę szalone, bo były strzelaniny w biały dzień, całymi nocami. Policja nigdy nie łapała sprawców, ponieważ było całkowite zmowa milczenia wśród mieszkańców. No, każdy, kto by poszedł na policję do Wydziału Zabójstw, opowiedział, jakiekolwiek zeznania złożył, że widział, czy był świadkiem czegoś, no to następnego dnia najprawdopodobniej by już nie żył. Więc to odbywało się właściwie bezkarnie.
Czyli rozumiem, że w crack house'ie raczej nie mieli kas fiskalnych.
<laughs> Nie, <laughs> raczej nie mieli. Raczej nie mieli. Wszystko było liczone jakby na uczciwość, przy wątpliwościach karano <laughs> bardzo poważnie.
Rozumiem. A Możesz mi powiedzieć, bo jest taki znany film z John Deppem pod tytułem Blow. On opowiada historię George'a Junga, który pracował dla Pabla Escobara i ogółem przemycił sporo kokainy i się na tym wzbogacił. Mógłbyś coś przybliżyć z tej historii?
To jest bardzo ciekawa historia, ponieważ właściwie napisano scenariusz na podstawie wywiadów z Jungiem i nie zmieniono dużo w samej wersji filmu. Sama historia jego życia była tak ciekawa, że nie musiano nic ukolorowiać. Może tam jest jedna scena, jak on poznaje Escobara i widzi, jak tam w tle zabijają człowieka. Tak naprawdę on był świadkiem takiego morderstwa, ale kilka lat później, jak on już współpracował z Escobarem, siedzieli sobie przy kolacji i przyprowadzono jakiegoś mężczyznę, który tam był taki blady, przestraszony, powiedział do Escobara: przepraszam. A Escobar wyciągnął pistolet, zastrzelił go, schował broń i usiadł i powiedział: no to co jemy na deser. <laughs> Więc wtedy on poznał, wtedy on jakby zrozumiał, że wplątał się w coś, że działa teraz z ludźmi nieobliczalnymi koło siebie i że teraz wszystko jest możliwe i że życie ludzkie nie ma żadnej wartości. No i to jest bardzo ciekawa historia, jakby od zera do milionera, a potem znowu do zera.
No ale
Sam prawdziwy Jung wyszedł w zeszłym roku z więzienia, no już jako starszy człowiek, po 70. I zamieszkał w San Francisco.
miałeś przyjemność z nim rozmawiać albo się z nim spotkać?
Nie, nie, nie. W czasie jak się robiłem ten reportaż, to on siedział w więzieniu. Da się umówić takie spotkania, ale to trzeba jeździć, załatwiać. No ja głównie się zajmowałem w Ameryce Łacińskiej, w samej Ameryce Łacińskiej tymi tematami. Z tym, że często ci więksi szefowie, czy tam oni nie za bardzo chcą rozmawiać, jest wiele rzeczy, które wolą zostawić w ukryciu, a często z tymi drobniejszymi czy średnimi ludźmi w tych strukturach można dużo ciekawych informacji się dowiedzieć. No, oni się już tak nie boją, bo ich nazwisko no, to nie jest już jakieś znane, oni nie są jakimś priorytetem, więc dużo lepsze efekty często można uzyskać.
Kiedyś czytałem, że Pablo Eskobar dał takie ogłoszenie, że kto zabije policjanta, dostanie 1000 dolców. I była taka sytuacja, że jakiś chłopaczek, chyba 13-letni, 13, nie wiem jak się odmienia, podszedł do policjanta, wyciągnął mu broń z kabury i strzelił z tyłu w głowę. Słyszałeś może tą historię?
Tak, to były czasy, jak Escobar wypowiedział wojnę rządowi Kolumbii. Rząd Kolumbii jakby przyciśnięty przez USA żądał ekstradycji, chciał łapać szefów mafii, kartelu Medellin w szczególności i ekstradytować ich do Stanów Zjednoczonych. To była coś, no, najgorsza opcja dla nich, no, bo to wiedzieli, że już nigdy z tego więzienia nie wyjdą, że już nikogo tam nie przekupią, nie uda się jakoś uratować skóry, więc zdecydowani byli na wszystko, żeby temu zapobiec. Ta wojna miała kilka różnych etapów, ale doszło do tego etapu, że Escobar normalnie używał głównie z dzielnic nędzy w Medellin, jakby takiej klasy społecznej młodych, młodych zabójców, młodych chłopaczków, które właściwie od 13-15 lat, którzy dostają broń do ręki i zaczynają działać dla kartelu. To nie byli ludzie powiązani bezpośrednio z kartelem, tylko on po prostu wrzucał na rynku taką ofertę i kto wykonywał takie morderstwo, to potem zgłaszał się po nagrodę. Tak to działało, zabito mnóstwo ludzi. To się toczyło przez lata. Zresztą do dzisiaj no, mówi się, że Sicarios z Medellin są jakby najlepsi. I to faktycznie no, często to są dzieci, ale którzy są nawet idą na samobójcze misje. Idą, zabiją gościa, mimo że on ma ochronę, która zaraz ich zastrzeli, ale dokonują tego typu misji. A z nimi gadałem, no to było dosyć takie przytłaczające, bo byli to ludzie już uzależnieni mocno od narkotyków, którzy właściwie nie mają wartości dla swojego życia, nie traktują z tego, oni zarabiają $500, $400 za jedno zabójstwo, takiej niskiej klasy, bo jakieś zabójstwo jakiejś osoby ważnej, czy jakiejś osoby czy bardziej chronionej, no to jest, stawka idzie w górę, ale to już są tacy specjaliści spośród nich wyjęci. Oni nie potrafili na przykład powiedzieć, ilu ludzi zabili w życiu. No bo mówią, tak, kto by to spamiętał, czy kto by to policzył. A którzy wywodzą się z tych dzielnic i potem wchodzą w ten świat i właściwie już nie mają z niego drogi wyjścia, tylko muszą ciągle, szczególnie że kolumbijskie organizacje są bardzo mściwe. Ktoś taki, kto by wyszedł tam, to potem mogą całą jego rodzinę zastrzelić.
Mówiłeś mi jeszcze przed wywiadem, że miałeś takiego znajomego tam gangstera, który zaprowadził cię do domu pogrzebowego. Mógłbyś przytoczyć tą historię?
To było właśnie w Los Angeles, w Compton, gdy pojechaliśmy zwiedzać Compton, poznawać, które obecnie się znacznie uspokoiło. Zmieniła się i policja, która była w czasach tego ery kraku, działała dosyć brutalnie. No i odpowiedzią na to była też duża przestępczość, to, że tam woleli strzelać do policjantów, niż dać się złapać. I no, Hodari był jednym z istotnych bossów takiej średniej klasy z Los Angeles tamtych czasów. Robił finalnie interesy na miliony dolarów. Prowadził swój gang i działał. W końcu został schwytany przez policję, został skazany na 20 lat więzienia. Po 10 wyszedł, no i teraz już jakby zalegalizował swoje życie, no bo wiedział, no, że jeśli wróci do tego, no to już czeka go już wyrok dużo, dużo mocniejszy i już nie będzie tak lekko. Wyszedł i zabrał mnie, opowiadał o tych, jak robili te pieniądze, jak zarabiali miliony dolarów, jak po Compton, bardzo biednej dzielnicy murzyńskiej, no to goście rozbijali się tylko Rolls Royce'ami i Porschami, tam strzelali się w biały dzień, no po prostu i szli sobie do nocnego klubu i wywalali 20 tysięcy dolarów na jeden wieczór. I pieniądze nie były żadnym problemem, jednocześnie przemoc była potężna, więc nikt nie znał dnia ani godziny. No i też, no mówił mi, że jemu się udało jakby wyjść z tego z życiem i jakby przeżyć to wszystko, no ale zabrał mnie do domu pogrzebowego w Compton, który mówił, właściciel tego domu pogrzebowego, no to zrobił biznes niczym McDonald's. <laughs> Więc większość jego przyjaciół z tamtych czasów, no to skończyła właśnie w tym domu pogrzebowym.
Smutny koniec kariery, ale chyba większość gangsterów i <laughs>
Tak.
Większość gangsterów w sumie chyba ma takie życie krótkie, ale bogate.
No w Ameryce Łacińskiej to jest właściwie ludzie, którzy wchodzą w ten świat, no to oni wiedzą, że kilka lat może pożyją maksymalnie. Ten. Jeśli przypadki, żeby więcej, żeby ktoś był mocno aktywny i więcej niż kilka lat podziałał, są rzadkie. Mimo że się zdarzają, no ale to już są bossowie, to już jacyś tam z tych pionów finansowych, ale ci jakby związani z przemocą, nawiązani, będący w tych strukturach siłowych, no to niespecjalnie. To jest krótka piłka.
A orientujesz się w ogóle, jak wygląda tam awans w tej hierarchii całej przestępczości zorganizowanej?
Wybierani są najlepsi, jacyś najbardziej zdolni, których wybiera boss, tak jak przypadek alias Popeye, Jairo Velasquez, główny zabójca Pablo Escobara. To był gość, który zaczynał jako młody człowiek, któremu w ogóle chciał zostać policjantem, szkolił się w akademii policyjnej, ale znudził się i postanowił, że już nie będzie się więcej uczyć. Rzucił to, pojechał do Medellin, został potem zabójcą. Więc na początku dostawał takie drobne zlecenia za kilkaset dolarów, no ale w końcu Escobar go zauważył, no i go zaczął awansować, jakby zaczął go wysyłać na coraz to większe akcje. Sprowadzono najemników, takie prywatne firmy militarne, najpierw z Izraela, potem z Wielkiej Brytanii, żeby szkolili ludzi. Podobno te firmy nawet nie wiedziały, że ich pracodawcą jest kartel. One były zatrudnione jakby do szkolenia tajnej jednostki kolumbijskiej armii, żeby zwalczać komunistycznych partyzantów. Tak im powiedziano, oni to uwierzyli. No, podobno no do dziś jest ten pułkownik izraelski, który jest ścigany przez Kolumbię, żądana jest jego ekstradycja przez Kolumbię za to, że szkolił tych ludzi. Oni kończyli te kursy, oni są potem szkoleni w innych rodzajach broni, są obozy takie paramilitarne w dżungli, w których oni się uczą, potem się ćwiczą w prawdziwej walce z partyzantami w dżungli, potem są znowu przenoszeni do miasta i znowu wykonują misję. No ten Popeye, on zabił jakieś 250 osób, tak się przyznawał.
Czyli Escobar był takim dobrym pracodawcą, wysyłał na szkolenia i na staż.
No, zinwestował, można <laughs> powiedzieć, w niektórych ludzi, no bo wiedział, że to jest dla nich jednak racja bytu, tak? Każdy kartel, który powstaje, no to on musi się opierać na przemocy, musi się opierać na sile. Więc żeby zapewnić sobie tą siłę, no to musi sobie zapewnić siłę w ludziach i broni, żeby utrzymać swoją pozycję. Więc o ile to w dzisiejszych czasach to jest często rękami takimi, można powiedzieć, outsourcingu, że to jakimś gangom kartele zlecają wykonanie pewnej roboty, o tyle wtedy no to były roboty. No ten Popeye on na przykład wysadził samolot linii Avianca w 89, 100 ludzi ponad zginęło, <clears throat> zabił kandydata na prezydenta, za to dostał 100 tysięcy dolarów od Escobara i przeżył. Jest ostatnim sicario z Pablo Escobara, który żyje. Dostał się do więzienia, udowodniono mu chyba koło setki z tych morderstw, które popełnił. Dostał 30 lat więzienia.
Wyszedł za dobre sprawowanie.
Czemu dostał taki mały wyrok?
Jest tu. W Kolumbii to jest maksymalny wyrok, który można dostać. Przynajmniej w tych czasach, bo nie wiem, czy się nie było jakiejś nowelizacji tych przepisów w międzyczasie, ale w tamtych czasach dostał 30 lat i po połowie się można ubiegać o zwolnienie warunkowe. Więc to zwolnienie warunkowe dostał po 20 latach, wyszedł i drugiego dnia po wyjściu dokonał napadu na jeden z dawnych domów Escobara, gdzie wiedział, że Escobar w kryjówce w piwnicy trzyma dużo gotówki. Dwaj ludzie przebrani za facetów z telefonii przyszli, zapukali, no tam jakaś rodzina mieszkała w tej willi, już nie związana, dom był sprzedany 5 razy w międzyczasie. No oni weszli, wyjęli broń, położyli całą rodzinę na ziemi, po czym zeszli do piwnicy, rozbili ścianę, a w środku była ta skrytka z pieniędzmi, no tylko że była pusta.
Wiadomo w ogóle, co się z nim stało?
<laughs> Nie wiadomo. Nie wiadomo. No wiadomo, że wszystkie kartele, wszyscy bossowie zawsze mają jakby swoje kryjówki, gdzie mają w jednych narkotyki, w innych broń, w jeszcze innych, no to mają swoich ludzi, którzy dokonali jakiegoś morderstwa, na przykład i się muszą ukrywać. Całe sieci różnych mieszkań, domów, żeby z niego korzystać jako taką swoją infrastrukturę. Więc, no i wiadomo też pieniądze na czarną godzinę, no jakiś taki zaskórniak Escobara <laughs> tam w piwnicy zamurowany, no tam pewnie jakieś miliony dolarów tam były, no ale w międzyczasie na pewno ktoś inny. Dlaczego zginął Escobar? Escobar był nie tylko ścigany przez policję przecież.
Poczekaj, tylko ci na chwilkę jeszcze przerwę, bo teraz miałem taką myśl. Może te pieniądze zginęły, bo ZUS się o nich dowiedział. <laughs>
<laughs> Być może, być może. Nie wiem, jak w Kolumbii działa tamtejszy ZUS, ale... <laughs>
Jeszcze miałem cię spytać o Escobara. On miał potężne wpływy polityczne, potężne. Budował stadiony, współpracował z klubami piłkarskimi, później dostał areszt. Areszt był wykonany w willi na jego życzenie. Jak teraz wyglądają te wpływy kokainowych karteli w Kolumbii i ogółem tam?
Zawsze jak jest duży kartel i duże pieniądze, to ma to duży wpływ korupcyjny, ponieważ korupcja jak nic innego no, zapewnia kartelowi też siłę, w zakresie innego zaplecza, ale siłę dużo większą. W czasach Pablo Escobara, no, Escobar był nawet parlamentarzystą przez kilka miesięcy. Nie chciano go wpuścić raz bez krawata do parlamentu, więc się obraził.
Mógł ubrać muszkę jak Korwin.
<laughs> Zabrał jednemu ze swoich ochroniarzy <laughs> krawat, ale już był taki, poczuł się nie na miejscu, no i wśród tych polityków on tam odstawał trochę <laughs> swoim zachowaniem i generalnie znudził się szybko pracą w parlamencie, więc przestał już uczęszczać tam na zebrania i jego kariera polityczna się skończyła. On miał swojego innego kandydata na prezydenta. Stwierdził, że jednak lepiej pociągać za sznurki z boku, no ale ten kandydat został w 89 zastrzelony z kolei przez konkurencję. Więc znowu nie poszło. Tymczasem szczególnie w korupcji specjalizował się kartel Cali. Kartel Cali, który miał na swojej liście płac 5000 ludzi.
W tym prezydenta Ernesto Sampera, który wygrał wybory w 1994 roku dzięki 6 milionów dolarów od kartelu. Te rzeczy wypłynęły i dostały się do mediów taśmy, gdzie były nagrane rozmowy Sampera z przedstawicielem kartelu, że damy ci tyle i tyle, tylko nam załatwisz to i to. Więc to był kartel, który opierał się bardzo dużo nie na przemocy, nie na takim właśnie wysyłaniu tych chłopaczków z dzielnic, żeby zabijali policjantów czy masakry dokonywali, tylko na zasadzie takich finansowych. Właściwie to dało taki ton temu, co potem trwa do dzisiaj. Wszystkie kartele na tym się opierają. Nie być za duże, nie być za głośne, działać w ciszy, działać w cieniu, żeby nie były znane i dużą swoją siłę opierać na korupcji.
Czy spotkałeś się z czymś takim, że rozmawiając z przestępcami z Kolumbii, mówili oni o gościach, którzy osiągnęli sukces głównie dzięki tej inteligencji? Bo mówiłeś dużo o przemocy, że jak ktoś coś źle powiedział, to kulka w łeb. A czy są goście, którzy używali tak typowo mózgu do pięcia się w tej hierarchii do góry?
Tak, to na pewno. No, ci, którzy awansowali, czy też udało im się w ogóle przeżyć w tym świecie dłużej, no to musieli być bardziej inteligentni. Często to są bardzo inteligentni ludzie, którzy po prostu decydują się na taki styl życia i znają konsekwencje, bo ci głupsi no to często idą tam o tak, bo tam dają, oferują jakieś pieniądze, a ci inteligentniejsi mają większą wiedzę. No i z pewnością no, ci szefowie karteli czy specjaliści od samego przerzutu międzynarodowego, no to są ludzie, którzy muszą się opierać na bardzo specjalistycznej wiedzy, muszą w środowiskach międzynarodowych operować, no bo oni muszą dogadywać sprawy między jednym kartelem a drugim kartelem, który działa na przykład jeden w Kolumbii, drugi w Meksyku. No i oczywiście no to każdy z tych większych bossów, no to niektórzy dochodzą za pomocą brutalności, ale jednak większość no to też jest inteligentna.
A mógłbyś mi opowiedzieć coś o czystości narkotyków? Jak to wygląda, że jak był film Blow, to tam była taka scena, że facet palił kokainę i w momencie, kiedy ona zaczęła się topić, to oznaczało chyba czystość tego towaru. I jak teraz wygląda produkcja tej kokainy w sensie wyjściowa, jak jest czysta, a w obiegu jaka krąży?
Kartel, który wysyła swoją kokainę, bo głównie kokaina nabiera na wartości przez przemyt samej Ameryki Łacińskiej, no bo w Kolumbii kosztuje 2 do 4 tysięcy dolarów kilogram krystalicznej kokainy już czystej po prostu z produkcji, co jest trzymane jakby przez kartel od początku, kupowanych już od chłopów tam na dole, produkowany w dżunglach, potem robionych w laboratoriach już kokaina krystaliczna i potem ona jest wysyłana, no to nabiera wartości do 10, 20, 30 tysięcy dolarów za kilogram już hurtowo sprzedawanych jakimś tam kartelom, na przykład czy w Meksyku, czy w Stanach, czy w Europie.
Więc to jest cała wartość, więc ona, która wychodzi, musi być całkowicie czysta, bo to jest cała wartość. No każdy kilogram, no to potem są duże zyski, które się tworzą. I kartele dają swoje logotypy, swoje pieczęcie, które zrywają dopiero hurtownicy po przemycie jakby po zrobieniu interesu z drugim kartelem, który to kupuje. I no to są różne symbole, tam oznaki. A potem no to ta czystość, tak, część transportów wpada, nie? No według oficjalnych statystyk 50-60% kokainy jest przejmowana przez policję, głównie w Ameryce Łacińskiej, jeszcze w etapach produkcyjnych, tam w transporcie, no, część w innych miejscach. Więc żeby sobie powetować straty, no to potem już, jak już dochodzi do sprzedaży do hurtowników drobniejszych i potem do sprzedaży detalicznej, no to na każdym etapie już coś tam jest dosypywane, bo każdy z tych etapów, no to każdy ten gość no tam sypie jakieś rzeczy, żeby zwiększyć objętość i więcej zarobić. No bo jak zwiększy objętość ze 100% do 50%, no to zarobi na tym dwa razy tyle. No i jest też znane prawidło takie, to jest na Amerykańska Agencja do Zwalczania Narkotyków, DEA, publikuje szczegółowe statystyki dotyczące czystości kokainy, trendów różnych w zmianie, bo policja dzięki temu zmianom w cenach wie na mniej więcej też, czy jakiś transport na przykład, który wpadł, został przechwycony przez celników, jak on wpłynął na rynek, czy to był główny transport, czy też idzie inne źródło i trzeba szukać innego źródła. To są wszystko bardzo skomplikowane sprawy, żeby to odkryć. Ale jak wpada transport, no to zwiększa się cena uliczna i jednocześnie spada czystość. A klient i tak kupuje.
O, zawsze będzie kupował, nawet jakby to było z mąki pszennej <laughs> i kopało, to by kupował. Nie? A powiedz mi, jeszcze chciałem cię spytać, bo jutro prowadzisz wykład u nas na Uniwersytecie Opolskim i w informacjach była też zawarta treść, że wykład będzie również dotyczył szwadronów śmierci. Mógłbyś troszkę o tym opowiedzieć?
Szwadrony śmierci jako takie, no to działały w Ameryce Łacińskiej za czasów reżimów wojskowych i były to taka metoda rządu na zwalczanie głównie partyzantek komunistycznych, które się tworzyły w różnych krajach, i Ameryka Środkowa, i Brazylia, i no, czy Boliwia, czy Peru, no to gdziekolwiek to się działo, no to rząd jakby wysyłał wojsko, które dostawało wolną rękę w tym, co robiło, no i tam palono wioski, mordowano ludzi, no to było jakby takie, w każdej wojnie domowej dochodzi do tego typu rzeczy, bo to już nie jest walka z żołnierzami, tylko z jakimiś partyzantami, którzy chowają się na przykład do wioski, no to wojsko wpada i wybija wszystkich w tej wiosce, no i tym podobne rzeczy, czy tam rzeczy obecnie.
Obecnie to się zmieniło, no to się wszystko stopniowo zmienia. Jest większa kontrola położona na tym. No, tak jak w Brazylii mieliśmy do czynienia w latach 90. z wieloma rzeczami czynionymi przez policjantów po godzinach, czy policjantów, którzy na boku robili różne rzeczy. Tego jest teraz dużo mniej. A mimo że to wciąż funkcjonuje. W Rio de Janeiro, jak doszło kilka lat temu do tak zwanej pacyfikacji, czyli w ataku wojska na określone fawele, w których były uzbrojone gangi. Te gangi w większości uciekały, w innych tam trochę walczyły i też uciekały. I <clears throat> ta fawela została opróżniona, która była pod kontrolą gangów podlegających pod kartele, no to nie było już tych uzbrojonych gangsterów tam, więc weszła pod kontrolę rządu, ale jednocześnie zaczęły się tworzyć tak zwane milicje, czyli grupy policjantów, którzy kontrolują dzielnice. Oni już nie sprzedają narkotyków, ale kontrolują inne nielegalne dochody na miejscu, czyli tam telewizja kablowa, czy ściąganie haraczy ze sklepików miejscowych, a ich metody są nie mniej okrutne, a często nawet okrutniejsze, bo nawet jak ktoś obcy wejdzie do takiej faweli, no to oni go schaczą, oto jest jakiś obcy gość, nie wiadomo, może jakiś informator, może jakiś przestępca i go zabijają. Więc to jest następny problem. Jakby nie ma to, że zostaje pustka, że te fawele wróciły pod jakby kontrolę rządu, no bo specjalnie rząd tam nie chce kontrolować, wsadzają takie tam komisariaty policji, policji pacyfikacyjnej i ona tam ma być spokój, ale to nie za bardzo to funkcjonuje na dłuższą metę. Z kimkolwiek nie gadałem, co działał w jakichś strukturach, czy karteli, czy gangów, czy działał w tej przestępczości, no to mówił, no, że to jest straszne życie, że jakby on wiedział przed tym, jak to będzie, to nigdy by w to nie wszedł. I to było takie duża, duża wiedza, nie? Że to jest nie, to nie wygląda tak, bo jedziesz przez wioski w Meksyku, które są całkowicie wypalone domy, wszystkie zrujnowane, wszyscy ludzie wystrzelani, często cywile, którzy nie mieli nic wspólnego w ogóle z handlem narkotykami, ale po prostu w okolicy zaczęły działać bandy i zupełnie zdeprawowane, zabijające na lewo i prawo ludzi, nie? Jak to życie ludzkie jest tanie. No. W Juarez w Meksyku zabójstwo kosztuje $50. Tyle co para butów. Więc życie ludzkie nie ma, w takim świecie nie ma wartości, więc nawet ktoś, kto jest w kartelu, działa tam, awansuje, jest tam coraz większą ma potęgę, w końcu jest zabijany, o tak, dlatego, że za dużo wie, po drugie, że za dużo już trzeba mu płacić i można go wymienić na innego. I tak to wygląda. Więc jest to świat dosyć upiorny, a który wciąż funkcjonuje, jakby karmiony tymi zyskami z narkotyków, które idą głównie do Ameryki Północnej i Europy.
Ostatnie pytanie to kolega mnie prosił, żebym spytał. Przywiozłeś coś? <laughs>
<laughs> Nie, to nie działa w ten sposób w dzisiejszych czasach. W latach 70. są bardzo fajne książki, wspomnienia różnych przemytników, co w latach 70.
Przemycali narkotyki. To byli z reguły jacyś hipisi, którzy sobie kupowali w Ameryce Łacińskiej, gdzie to było właśnie otwarte na ulicach, handlowano i kupowali, przemycali tam i żyli z tego bardzo dobrze. Potem się to zaczęło zmieniać. Teraz jest wszystko w rękach jakby monopolu wielkich karteli, które kontrolują sam już miejsce, gdzie się kupuje na miejscu i to jest biznes śmiertelnie niebezpieczny, więc to jest ten. A przemyt jest bardzo, bardzo też ryzykowny, więc to nie jest dobry pomysł, jeśli ktoś o tym myśli.
Dzięki wielkie za wywiad.
Nie ma za co.